tvPodkarpacie.pl.
Duchową ucztę zapewnili zebranym w sali Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Zagórzu uczniowie Szkoły Podstawowej w Zagórzu. Podczas przedstawienia bożonarodzeniowego przybliżano wydarzenia sprzed ponad 2000 lat, jakie dokonały się w Betlejem. Zapraszamy do obejrzenia fragmentów koncertu.
Babci zegar, rodowa pamiątka, upchał stare minuty po kątach, złą godzinę z chałupy wygonił, westchnął ciężko i wreszcie zadzwonił. Usłyszeli go domownicy, od poddasza aż do piwnicy. Zastukały obcasy na schodach, zaskrzypiały poręcze wiekowe. Mrok przezornie za szafą się schował, znak, że wszystko do Wigilii gotowe. Ojcu w ręku opłatek się bieli, matki oczy jakby za mgłą. Prosto z nieba spłynęli anieli, błogi spokój przywiodły na dom.
Otul się magią świątecznych dni, jak ciepłym szalem, kolorowymi lampkami na choince, naciesz oczy, dźwiękami kolęd uraduj uszy. Serce wypełnij serdecznościami z przysłanych kartek świątecznych. Zapomnij o wszystkim, co smuci i boli. W ten cudowny zimowy wieczór wybierz się na wędrówkę z Maryją i Józefem. Zabierz się z pasterzami i mędrcami do dzieciątka, choć do tego, który daje wiarę, że to co niemożliwe, to co trudne, daje życie, choć do tego, który daje miłość.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało.
W nim było życie, a życie było światłością ludzi. A światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła.
Dlaczego dzisiaj wśród nocy dnieje i jako słońce niebo jaśnieje? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził.
Każda odmówiła nam gospoda i nikt nie udzielił nam pomocy. I nikt nam ręki nie podał. Bezdomni jesteśmy wśród nocy.
Pewnie ci zimno, drżysz cała. Muszę coś znaleźć dla ciebie, abyś choć trochę się przespała, nim gwiazdy zbledną na niebie. Co widzę? Obok jest szopa dla owiec i żłobek słomą wysłany. Będzie cieplej dzieciątku w tym żłobie, tu zostaniemy do rana.
Już się, Józefie, nie smucę i nawet nie jestem zmęczona. Czyż mogą troski powrócić, gdy Jezus w moich ramionach?
Tej nocy jest łatwiejszy świat. Zdarzyć się może każdy cud, co rok od 2000 lat jest przecież dzieckiem Bóg. Tej nocy jest łatwiejszy świat. Zdarzyć się może każdy cud, co rok od 2000 lat jest przecież dzieckiem Bóg.
Patrzcie, jaka szopka, cała w białych śnieżnych kropkach, na nią gwiazdka, jak ze szkiełka. No to zróbmy dziś jasełka. Mam skrzydełka z białych piór i fartuszek złoty wzór, białe wstążki i rajstopki. Dokąd idziesz? Ja do szopki. A to kto?
To diabełek, to diabełek, nos ma czarny jak węgielek.
Daj mi piórko ze skrzydełka, jedno piórko dla diabełka.
Nie dam, nie dam i nie będziesz za mną biegł, kopytkami brudzisz śnieg.
Oj, dostaniesz zaraz lanie za to brzydkie dokuczanie. Zaraz głośno szczelę z bata, przegnam cię na koniec świata.
Nie, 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 ja też i do szopki chcę. Fiku miku, śnieżny fiołek, będę grzeczny jak aniołek. <laughs>
No to chodźmy, chodźmy prędko. Luli, luli, li, w szopce dziecko śpi.
Damy mu do rączki białe pióra, białe wstążki, luli, luli, li, niech spokojnie śpi.
Co to? Czy oczy moje śpiące? Oto widzę, wielka gwiazda płonie i świeci jasno niby słońce. Czyżby już nastał świata koniec?
Nie lękaj się, jestem posłem z nieba i przynoszę niesłychaną nowinę, którą mimo wszystko wierzyć trzeba. W Betlejem Panna zrodziła syna. Jest to Syn Boży i Odkupiciel, oczekiwany od lat tysiąca. Choć w nędznym żłobie, lecz to Zbawiciel, początku nie mający i końca. Pobiegnij prędko i obudź pasterzy, by pokłon dzieciątku oddali. Niechaj pośpieszą wszyscy, którzy wierzą, bogaci i biedni, wielcy i mali.
Dla Boga niebo się pali, z nieba stępują anieli biali. Antek, Bartek, wstawajcie!
Nie bójcie się, pasterze, oto zwiastuję wam radość wielką. W Betlejem, w mieście Dawidowym, narodził się wam Mesjasz, Zbawiciel świata. Idźcie go powitać, a oto znak, po którym go poznacie. Znajdziecie niemowlę nowonarodzone, w pieluszki spowite, w żłobie położone.
Miły nasz Bartosie, co na to mówicie? Cóż mamy robić, jakże nam radzicie?
Dyć to, mili bracia, samiście słyszeli, co święci anieli do nas powiedzieli. I no nie wiem, czyście zrozumieli wszyscy, nam iść kazali, gdzie się światło błyszczy.
Tak wielkiemu Panu cóż my biedni damy, skoro nic godnego dla Niego nie mamy?
Każdy da, co ma, czy mało, czy wiele, zabrawszy w kobiele, zaniesiemy Panu.
Ja dam dzieciątku kilka pieluszek.
A ja mąki trochę i masła garnuszek.
Ja dam mu własny barani kożuszek.
Chociaż ubożuchne te ofiary, Bóg patrzy na serca, a nie na dary. A teraz ruszajmy witać Boga, bo jeszcze przed nami długa droga.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
O, spójrz, Dzieciątko Boże, do szopki idą już pasterze.
Bądź pochwalony, Boże nasz i Panie, dzisiaj na hali było wielkie zamieszanie.
Aniołowie z nieba nam oznajmili, że Zbawiciel świata, Boże Dziecię w żłobie kwili.
Niech Ci, Jezu, będą dzięki za Twe narodzenie, bo przez nie zacząłeś sprawować nasze zbawienie. Przychodzimy więc spiesznie do stajenki i przynosimy dary dla Ciebie, Jezu i Najświętszej Panienki.
O, popatrzcie, do stajenki idą trzej królowie.
Boże w Trójcy Świętej, przybywamy do Ciebie, prowadzeni gwiazdą na niebie, składając Ci hołd niski, kłaniamy się Tobie.
Przynosimy Ci naszą wiedzę, bo Tyś jest źródłem mądrości. Oddajemy Ci naszą władzę królewską, bo Ty jesteś królem wszechświata.
Obok pasterzy klękamy w pokorze, bo Ty jesteś Bogiem każdego człowieka, bogatego i biednego, uczonego i prostego. Błogosław życiu naszemu i pracy, abyśmy wszystkim, co czynimy Tobie, cześć i chwałę dali.
Przy Bożym żłóbku się zebrali pasterze, którzy cud uznali. Prości ludzie, dzieci o silnej wierze, przynieśli czyste dusze w ofierze. Oraz królowie, świata mocarze, którzy swą mądrość przynieśli w darze. Łaska mądrości była im dana, po to, ażeby poznali Pana. Niech wam Bóg zapłaci, goście wam mili, żeście tak Jezusa dziś pięknie uczcili. Słuchać waszych kolęd dla Niego uciecha, popatrzcie, się do was milutko uśmiecha.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Heja o, heja o, heja o, heja o.
O, spójrzcie, niebiescy anieli, do stajenki Jezusowej idzie młodzież i zagórskie dzieci, by się z narodzenia Pana cieszyć razem z nami, pasterzami i królami.
Witamy Ciebie, o kochane Dzieciątko Boże, chcę się Tobie nisko pokłonić. I dary serca złożyć przy żłobie. Przychodzimy do Ciebie w imieniu wszystkich dzieci szkoły podstawowej, by Ci powiedzieć, że Ciebie z całego serca kochamy.
Panie Jezu, dziękujemy Ci, że przyszedłeś do nas z nieba, by pouczać nas, jak żyć potrzeba. Ty najlepiej wiesz, że nie zawsze było dobrze z nami, zarówno w szkole, jak i w domu, i w kościele. Prosimy, dodaj nam sił do dobrego i pouczaj nas, co mamy czynić, by tak jak Ty być świętymi. Przyszedłeś i chcesz być z nami, by dopomagać nam w nauce, rodzicom w pracy i błogosławić wszystkim ludziom w każdy życia czas. Dlatego dziś, klęcząc u Twojego żłóbka, dziękujemy Ci, dobry Jezu, że jesteś pośród nas.
Do serca swego, Boże Dziecię, przytul wszystkie dzieci żyjące na świecie. Ty wiesz, jak dobrze Ciebie kochamy, dlatego u Twego żłóbka składamy nasze gorące, kochające i czyste serduszka.
Oddajemy Ci nasze serca i prosimy Cię, maleńki Panie, błogosław naszym rodzinom, naszemu miastu, szkole, naszym nauczycielom, bliskim, znajomym i tym wszystkim, których znamy i kochamy.
Gdy pierwsza gwiazdka wzeszła już, już przy choince wszyscy są. To jest ta chwila, kiedy złość ucieka w kąt, kiedy wszyscy dla siebie dobrzy są. Znikają troski, ból i gniew. Dookoła słychać gromki śpiew, że Pan narodził się i wybawił wszystkich nas od przyziemnych, codziennych smutnych spraw. Nowy świąt, prezentów moc i radości przeżywanych razem dni. Ten śnieg, co pokrył świat, ten radowania czas, niechaj sprawi, że nikt nie będzie sam. Wesoły świąt, prezentów moc i radości przeżywanych razem dni. Ten śnieg, co pokrył świat, ten radowania czas, niechaj sprawi, że już nikt nie będzie sam.
tvPodkarpacie.pl.